Witam serdecznie na tej pięknej i polagowanej stronie. Znaczy trochę żartuję z tym polagowaną stroną. Wczoraj miałem takie problemy właśnie, że nie mogłem wejść w tą zakładkę giveaway. Teraz już mogę i mogę dodawać kolejne rzeczy, ale tylko przypomnę o tych istniejących, czyli jest, są dostępne z moim kodem wpisanym w to miejsce. Macie opcję, żeby zgarnąć na giveawayach na przykład takiego Fade'a Skeletona, takiego Fade'a Talona, takiego Butterfly'a Slotera i Karambita również Fade'a, bo te itemy sobie tu siedzą. I na przykład na takiego Karambita od jedenastego czternastego tyle uczestników już polowało. Same chamy, same chamy. No i jest może nowy event, chociaż nie wiem, czy tak to nazwać, ale generalnie każdy depozyt daje ci darmowego skina, trochę nie wiem dokładnie, jak to działa. Chociaż ludzie trafiają jakieś skiny z przedziału od pięciu do pięciuset yy, pylyny, żeby to nie było jakoś nacechowane źle. I jest coś takiego jak Black Week i są Black Weekowe skrzynki, jest Hot Price, Deal Hunter, Pro Pack, y, Take My Money i Friday Special. Także zaczniemy sobie od Friday Special, żeby w ogóle zobaczyć, z czym to się w ogóle wiąże. Tych skrzynek w ogóle nie testowałem, więc jak kliknę Jester, to jest dwanaście złotych jest na starcie, jak kliknę Jester, pięćset. No i, no i fajnie może być, no jednak może być fajnie, no zobaczymy przy pierwszym kliknięciu. Ale może bez Jestera na początek, czyli tak zapoznawczo. Jak każdy normalny użytkownik, a zaraz potem będzie tryb degenerata, czyli, czyli ja. Royal. Yy... Nightmare. No generalnie to do przodu, ale co to jest? Nie o to się walczy, nie o to tu walczę. Teraz to sama skrzynka, ale za dwa i pół. Eee, Na plus, musi być na plus, oczywiście, że na plus. Jest sloterek, czyli tego sloterka mogę na razie zostawić. A tu mamy kolejną skrzynkę. Nazywa się Take My Money. I ona jest za sto osiemdziesiąt, tylko przy pięciu, nie? Ja tak patrzę przy pięciu, normalnie jest jedna za trzydzieści sześć, więc kliknę tą za sto osiemdziesiąt. Ale bym sobie fajeczkę przy, przykurzył. Zresztą te moje filmy z Casehuga to tak mało osób ogląda, że chyba nikt nie będzie miał pretensji, co? Jak sobie przykurzę jedną fajeczkę na, na filmie. Chyba że ktoś rzuca palenie i na przykład y, mu to całkowicie nie odpowiada, że jakiś łeb jeszcze go tu kusi jak taki diabeł. Y, co to w ogóle było? Ej, to w ogóle dobre, dobrze wyszło, bardzo, do, bardzo dobrze tu poszło. Teraz się skapnąłem, przecież to było za, za ile to było? Za sto osiemdziesiąt dało z siedemset w tych skinach, bardzo ładnie. A na Jokerze ile to kosztuje? trzy i pół. No dobra, no to jeszcze Joker. Jak będą już za drogie te skrzynki na tak zwany mój budżet. Ej, te też chyba poszło do przodu, dobrze myślę? trzy sześć? Mogłem tego w sumie nie sprzedawać, tak teraz pomyślałem. Tak, też do przodu. Jak już będzie za drogo, to już idziemy na bitwy, bo dobrze wiem, że coraz głębiej będziemy schodzić, będzie coraz gorzej. czterysta czterdzieści jest za jedno kliknięcie, więc niech już leci. Jeszcze free case'y są, ale to zara. czterysta czterdzieści przypominam.
Ten będzie trochę warty. Więc jest do przodu nawet. Kurde, podejrzanie dobrze te skrzynki działają. Nie wiem, czy te Black Wiki to faktycznie ma to, ma to sens, ale na razie dobrze to działa. No i Propak yy, w Jokerze kosztuje... No i się zaczyna już, kurde, smród taki ciężki, pato. Za jedną jest trzy, trzy, te, trzy koła, więc pomijamy i będzie to na bitwie. Deal Hunter yy, siedemset sześćdziesiąt jest na zwykłych. Zerknijmy w to gówno. Co to kurwa jest? Ile to kosztowało? siedemdziesiąt dwa procent było na tą M P siedem. Aha, ale to w ogóle wygląda jak moja skrzynka, jak ta skrzynka D M G, znaczy na tej stronie po prostu. Są same fejdy. Ogólnie to jest skrzynka taką, jaką ja chciałem mieć u siebie, że to są wszystkie fejdy faktycznie, a nie tak jak jest u mnie, że jest jakaś kurwa połowa. Więc oni tu... Deal Hunter to jest moja skrzynka. Str- ale, ole mnie wkurwili teraz. O, konkurencję mi zrobili. Znaczy ja nic z tej skrzynki nie mam, jak ją otwieracie, ale sobie tak po prostu pierdolę sobie takie śmieci. czterysta trzydzieści, no te też na minus. Dobra, Deal Hunter chyba taka słaba ta skrzynka, trochę jak moja. <laughs> Hot Price, trzysta czterdzieści jest za jedną, tysiąc siedemset za pięć, ale to już są fajne rzeczy. Czyli same Ruby, Sapphire i Emeraldy. Ale ta skrzynka jest dobra, ona powinna zostać w ogóle na stronie na zawsze. No. Tak przynajmniej bym oczekiwał. Ale syf. I to sam ten syf taki na koniec. Widać, a to nawet widać tak ewidentnie, że to jest sam syf. To znaczy są trzy takie fajne rzędy rzeczy i na samym końcu są takie śmieci, które mają najwięcej procent, no ale znaczy nie do końca są śmieci, no bo Desert Eagle na przykład bardzo lubię z tej serii, no ale w porównaniu do tego, co jest wyżej, no to śmie śmieciuchy same. Ech, no i tak właśnie też dało, dobra, laścik. W sensie raz to jeszcze kliknę i zaraz na bitwę ciśniemy. O! No ale na minus. I ostatnia skrzynka, tak? Wave. A to nie, to już nie jest ostatnia. Dobra, czyli to jest to. A na Jokerze ile to kosztuje? Aha. No dobra. Zobaczcie, prawie równo dwadzieścia cztery godziny temu yy, otwierałem te skrzynki, czyli faktycznie nagrywam daily, to jest potwierdzone info. No niestety nie mogę już otworzyć, więc idziemy na bitwy. Znaczy no sobie otworzę to po prostu po filmie. Black Weekowe, czyli mamy tak, propaki były takie nieprzystępne cenowo, damy ich pięć, tu damy ich pięć, tu damy ich pięć, dzięki czemu wszystkie zostaną sprawdzone. I to zrobimy za, no chyba tradycyjnie, nie? Za, dyś, za dysiaka, za dysiaka, czyli dwa, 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 dwa na dwa i niech siedzi. Ależ rociwo. Sorry, ja będę trochę narzekał, bo po prostu yy, chciałem powygrywać trochę. Dwa hodrody. O kurde. E, ale pamiętam jeszcze, że tu w tej, w tych skrzynkach są skrzynki Ruby, więc może uda się to odrobić. A, to ta zwykła. Field tested. Tutaj nic.
Bez znaczenia, bez znaczenia. To wiadomo, że tu Hodrod jakiś wyleci pewnie, tak? Trudno się mówi. I teraz ważniejsze są skrzynki. No i też im daję. No to, to czekam już na, na, na te ostateczne skrzynki. Już widzę, że... Chociaż nie, kurwa. One jakoś mniej dają. Myślałem, że więcej. No to jest już lipa. Moim zdaniem już tego nie wygram. O, ale to... Nadal przewaga dwukrotna. To nie ma gdzie nadrobić jeszcze. Musiałby ze dwa royale wypaść po lewej stronie. Ze dwa, ze trzy nawet. Mhm. Ale całkiem nieźle, całkiem nieźle. Mm, no i przewaga już nie jest taka duża. No i teraz będzie jeszcze większa. Co za wałek jebany. Eee. Ale może jakimś sposobem, jakbym tu trafił tego samego talona i w kolejnej by mi dało, to też jest dobre, nawet chyba le- ta, lepsze niż talon. No i, no i panowie, udało się. <laughs> Nie było łatwo. Nie, nieźle, nieźle. Czyli tu jest Huntsman Fade i Daggersy Fade. Te dwa, te dwie bym zostawił, a resztę bym sprzedał. Chociaż ich trochę już mam, takich skinów właśnie. Czyli to sprzedam. Karambita, no M W to jest bez sensu. To też. To też. I nexcik, nexcik. Dwa na dwa. Nie, teraz jeden, teraz jeden na trzech i tu już w underdogu spróbujemy trzasnąć, czyli jakiś dobry win by się przydał. A że tu lecą takie rzeczy fajne, to, do, to zmiksuję tą skrzynkę z moją ulubioną, czyli z howlami. Niech to będzie za, no niestety za dziewięćdziesiąt, czyli za dziewięć. Ta, za dziewięć będzie, to, do, to będzie dobrym pomysłem. No i zobaczymy, tylko że tu chyba, tu royale w ogóle wyskakują? Nie no, wyskakują, tylko te safiry chyba nie są aż tyle warte, żeby one się w royala zamieniały. No pa, bo tu jest Emerald, ale nie zamienia go. Na razie idzie dobrze. Emerald, y, Sapphire znowu. Tu dwadzieścia dwa. No na razie jest ok. No, ciekawie to wygląda. <laughs> No. Na razie się podoba. O kurwa, jaki Ruby Stiletto.
O, o to chodziło. Ale tu bezpieczny to w ogóle nie jestem. Kurwa, jakie drogie są w ogóle te stiletto, niesamowite. No i teraz najgorsze. Teraz żałuję, że to dorzuciłem. Wiedziałem, kurwa, że Lora wypadnie. No oczywiście, że tak. I skończyłem na ostatnim miejscu, na ostatniej pozycji. Tylko dlatego, że dorzuciłem te jebane skrzynki, no. Ale szrociwo, dobra, robimy laściaka, zakładam. Tylko że trochę go podkręcimy. W ogóle żałuję, że zrobiłem na trzech tą bitwę za dychę. To nie wiem, dlaczego tak to zrobiłem. Trochę się podkręciłem chyba. Yy, dam Wakataki na rozgrzewkę ze trzy i zakończymy to znowu tymi hołlami chamskimi i jeszcze Isamu. Na farta. Znowu zadychę. Ale w końcu może się uda, no kurwa. Rozgrzewacze. Co tu się rozgrzeje? Co jest najlepszego tu? Fejdzik. No okej. No to czyli na prawej fejdzik będzie. No to nic nie zmienia, kurde. Pa, wylogowało mnie! Na waszych oczach mnie wylogowało, widzicie to? Tu jest... Yy... Znaczy ja, wiecie, współpracuję z tą stroną, więc nie powinienem takich rzeczy gadać na filmach, ale ja dostrzegam, że coraz więcej właśnie jakichś takich głupich rzeczy to wyskakuje i oni muszą to, tą stronę ponaprawiać trochę. Znaczy on tu nie przeszkadza w graniu, czy w wypłacaniu rzeczy, czy tak dalej, czy we, wpłac- czy we wpłacaniu, ale już y, trzeci raz się to zdarzyło. Aha, no dobra, no to siemano. Jeszcze jakby tu coś wypadło, to mam szansę. W innym wypadku nie mam. Kurwa, nie mam już w ogóle szansy. Ech. Czemu? Czemu? O tak, i na, znowu na trzecim miejscu. Czyli wystarczyłoby tylko nie grać underdogów i bym wszystko tu wygrał. I to jeszcze w chuj bym wygrał. Coś poszło nie tak. No wiadomo, że coś poszło nie tak, czyli mnie kurwa wylogowało. No. Jak się to kończy teraz? Pokaż wyniki. A. Skur... Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tych pojebanych filmów i życzę wesołych świąt, smacznego jajka i szczęśliwego nowego roku. Elo!